Pociąg tanie linie kolejowe spółki Intercity GAŁCZYŃSKI ze Szczecina do Lublina i Białegostoku przez Łowicz, Sochaczew, Warszawę Zachodnią, Centralną Wschodnią, Dęblin, Puławy Miasto wjeżdża na tor drugi przy peronie drugim. Pociąg tanie linie kolejowe spółki Intercity GAŁCZYŃSKI ze Szczecina do Lublina i Białegostoku przez Łowicz, Sochaczew, Warszawę Zachodnią, Centralną Wschodnią, Dęblin, Puławy Miasto wjeżdża na tor drugi przy peronie drugim. Proszę zachować ostrożność na peronie.